Siemano, siemano, jestem Vertez. Jak widzicie, jestem w Strażnikach Galaktyki na samym początku gry.
Nie da się ukryć, że trochę
Yo, Quill, skoro krążą tak dziwne koordynaty, to czemu tylko my zebraliśmy nałowy na tę paskudę?
Jednak w nowej grze plus jesteśmy aktualnie się znajdujemy, gdyż tę grę już przeszedłem jakiś czas temu właśnie. E, mówiłem wam tutaj w, odci- w odcineczkach, że wspierający będą mieli następne odcinki szybciej, także jak ktoś tam wsparł za pięć złotych, to już całą serię mógł obejrzeć jakiś czas temu.
On nie strzela lepiej niż ja. Wow! Ziemię ostrożnie! Groźniej nie staje. A tak, kumam. Quill, no weź, trzeba jeszcze rozstawić trzy tupacze.
No, a ten filmik nagrywam dlatego, że postanowiłem zrobić taką akcję, że teraz wam wszystkich
Długi ma być ja.
Sprawdzam tylko pukaweczki.
udostępniam wszystkie odcinki do końca serii, czyli jak teraz był odcinek ostatni, szósty, bądź coś takiego, to ponad dwadzieścia odcinków było nagrane i one już na was teraz czekają w playliście właśnie serii Strażników Galaktyki. Link oczywiście jest w opisie, możecie teraz tam wbić i oglądać dalej właśnie caluteńką serię, także macie co robić, dużo godzin naprawdę dobrej zabawy, bo giera jest naprawdę mega, mega cudowna, o.
Łe, nijak nas nie W całej flocie kosmitów zostało już nie wiem, osiem Przypuszczam, że to trochę zajmie pewno. Hej, Lord, to nie tędy!
Tak to powiem. Eee, no co, nie przedłużam. Miłego oglądania, wbijajcie do linku w opisie.
Jak w banku. Skupcie się na swoim.
Eee, no, a ja lecę zaraz nagrywać Rafta na jutro i, i, na, i na wtorek, także, także no, będę miał co robić.
My nie wiemy, jak to wygląda.
A, właśnie, jeszcze jedna sprawa.
Flirty Quilla na kontrakcji nie doszły do aż takich rezultatów.
Po, po, nagry-, po nagrywkach właśnie Rafta będę i planował, znaczy no, plan, planuję, zobaczymy czy wyjdzie, ale raczej wyjdzie, że odpalę się na Twitchu.
Będzie wyglądać bardzo dochodowo. Nie flirtowałem, tylko
Tak, będzie live'ik. Jeśli chcecie linkacz, to wejdźcie w opisie w taką zakładkę cukierki, tam jest stronka vertez kropka it. No, jak tam wejdziecie, to będzie po prostu dużo linków moich, w tym właśnie ta oto strona z live'ikami. I nie tylko, zapraszam was tam. Dzięki tutaj za uwagę. Wieczorne pitu pitu i elo, cześć.
Pomyślcie tylko, że skoro czytał tak.
<laughs>